Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Na moim pierwszym save'ie. Tutaj słuchajcie, odkryłem pewną funkcję, że jak będziemy ciągle iść spać, to wtedy będzie um, no po prostu wtedy szybko można wszystko, wszystko rosnąć, ale najgorsze jest to, że jak będę tak ciągle szedł spać, no to troszeczkę tracę tego pieniędzy. No mimo wszystko sprawdźmy to na podstawie teraz, że no jak będę ciągle iść spać, to bo nie wiem, chyba było to rano i mogę teraz iść spać, więc no. A najgorsze z tego jest to, że tracę też pieniądze mimo wszystko. Na przykład, nie wiem ile tracę pieniędzy, chyba za sto dolarów chyba stracę. No sto dwadzieścia dziewięć kosztów przeniesień, to, to, to są najgorsze te, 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 no. Mimo wszystko te... Mimo wszystko, no wiecie o co chodzi, nie? Powinienem zrobić troszeczkę przerwę z tego farminga dwadzieścia dwa, z pierwszej serii oczywiście, bo no nie mam co robić szczerze, no nie mam co na razie robić. Po prostu tutaj. E, więc mimo wszystko jakiś modzik bym musiał poszukać, albo będziemy musieli tutaj, wiecie, coś porobić. Jakąś szklarnię postawić, taką z modem, żeby po prostu ją mieć, ale no chyba tutaj modu ze szklarniami taki nie ma, jak to było w dziewiętnastce, taki jak miałem tego moda. No tutaj wszystko wolno dla mnie rośnie, no i właśnie nie mam co tutaj nic co zasiać. Chociaż chyba coś mam do zbierania, ale chyba nic nie mam do zbierania, nie? Na przykład tutaj, chociaż tutaj coś mam do zbierania. O, mam tutaj rzepak gotowy do zbierania. Więc tu będziemy tutaj, mamy jakieś pierwsze place polowe, możemy mieć, więc no. Mamy kolejne, kolejne żniwa, więc możemy to z chęcią w sumie. Yy, wiadomo, co możemy z tym zrobić. Lecimy to chyba skosić, nie? Więc no. Mimo wszystko, no. Więc na live troszeczkę będziemy tutaj musieli podziałać. No troszeczkę stracę tych pieniędzy tam ze sto tysięcy czy coś. Ale mam jedną fajną funkcję do sprawdzenia. Ile ja mam w silosie w ogóle tych, tych, tych. Nie wiem, jak mogę to najszybciej sprawdzić, chociaż mogę tak to sprawdzić mimo wszystko, nie? Ten jest tysiąc litrów. Mam pszenicy cztery tysiące litrów, na to mam sześć tysięcy. Na to mam około sześć tysięcy. Z jednego pola mam dwa tysiące litrów rzepaka. Czyli dwa tysiące mogę na tym zarobić ewidentnie. Więc no mimo wszystko mogę tak codziennie i spać, ale no zobaczymy to później, no bo nieważne. Troszeczkę funkcji tutaj odkryłem, chociaż nie tutaj mam ten traktorek, ale tutaj gdzieś mam traktorka. Lecimy sobie tutaj e, właśnie skosić pole. No oczywiście tutaj trochę sobie za chwilową przerwę z tego farminga, żeby tutaj trochę kilka pól zasiać. Na live będziemy chyba to wszystko też ogarniać. Podobno nie będę w pierwszym save'ie na live, widzowie, więc to też będziemy musieli tam to zrobić, widzowie. Będziemy się ciągle rzepak, będziemy ciągle siać. I będzie, widzę, wszystko spoko. Zanim to na pole kolejne to trochę na minie tych wieki, więc...
Mimo wszystko, pójdźmy jeszcze raz pójść spać, widzowie. <laughs> Bo troszeczkę mamy mało tych rzeczy, bo dwa razy pójdziemy spać, no nie? I będziemy tam jakieś dwieście chyba dolarów stracimy na razie, no nie? Za każde jakby, no za każde dziesięć razy jak tak pójdziemy, no to wtedy tam tysiąc będzie chyba około dolarów, nie? Pewien miesiąc będziemy stracić tysiąc ten, ja pierdzielę, to jest bezsensowne, nie? Naprawdę to jest bezsensowne. Ale to tak zrąbali do tego nowego farminga dla mnie, no nie wiem, no. Nie ma kiedy, widzowie, no. Jak ciągle trzeba, widzowie, wiecie, tak iść spać, no to to bez sensu, już mam dziewięćdziesiąt cztery tysiące mam, no. No to widzę, to co widzę, kolejne pole w ogóle rośnie, nie? No to jest trochę jedyny minus. Jakiegoś moda bym znalazł, bo to naprawdę to by to widzę, to nie mam szans przetrwać najdłużej, najkrócej, nie? Ja nie lubię tak zjeżdżać w farmingu, no słuchajcie, no. No to na hajsik zarobić nie mogę, no. No i to już to tyle było skoszenia tego pola, ale jeszcze mamy kolejne. Urośnie, o, to są całe urosną przynajmniej, to spoko. Więc no tutaj będziemy coś musieli ogarnąć, znaczy nie ten znak, tylko coś innego musiałbym ogarnąć, na który można byłoby fajny hajsik troszeczkę zarobić troszeczkę, mimo wszystko. Ale wiecie, też chciałem zarobić z tych pól, ale to też to nie jest takie łatwe, widzę, tak zarabiać, więc mimo wszystko no... Chciałbym coś mimo wszystko postawić, więc mam nadzieję, że byłoby to całkiem spoko. Ale w sumie jakbym pieprzył ten czas, to wtedy mogłoby szybko wszystko urosnąć w sumie, nie? Więc teoretycznie no to tak powinno być. No zresztą wszystko za niedługo sprawdzimy. Kiedyś. Z tego powodu tylko tysiąc litrów będzie naprawdę, kurde. I ja walę. No. Więc troszeczkę tych litrów tutaj mało będzie, nie? Musimy dalej zakosić, więc tak naprawdę zrobię chwilową przerwę z tego Farminga dwadzieścia dwa. Dlatego, żeby po prostu, no mało mało hajsu, nie? Tutaj, kurde, jest ciężko zarobić, no. Ale popróbujemy jeszcze dalej tak żyć widzę we farmingu. Będziemy troszeczkę, będziemy siać ten rzepak zasrany i wtedy jakoś tam się może uzbieram no trochę nam hajsiwa. Ale tutaj wszystko rośnie tak, tutaj też wszystko rośnie dwanaście miesięcy, bez kitu. Naprawdę, to wszystko prawie rośnie dwanaście miesięcy. No chyba byśmy dali ten wzrost sezonowy, to może by nam pomógł wtedy, no zobaczymy, to między innymi go to sprawdzę, jak to działa jeszcze raz. Bo tutaj to wszystko rośnie dwanaście miesięcy, jakby dwanaście wtedy dni jakby, no nie? To właśnie bez sensu. Jakby cały rok we farmingu to wszystko rośnie, to właśnie to jest bez sensu, widzowie, no. Będę to musiał chyba sprawdzić, czy to tak jest serio, czy coś.
No i właśnie pole właśnie skończyliśmy, ale to tutaj jeszcze porobimy, widzowie. Mm, bo to się ciągle widzowie ten, kurde, no nie wiem, no ten chęcik to, to tak bez sensu, widzowie, jest. No. No to jest tyle było skoszenia tego pola. No i teraz słuchajcie. Jakbyśmy mieli na przykład kiedyś ten, te trzciny cukrowe, powoli przy deszczu, może to też nam by nam pomogło, czy coś w tym stylu, ale no nie mamy. Więc teraz tak, no spróbujmy ten zresztą na razie dać, zobaczymy, jak on działa w ogóle, bo nie potrzebne to jeszcze do, dokładnie muszę na to popatrzeć. To tak, gdzie tutaj jest ten... No ten właśnie rolnika mamy, nie? I teraz tak. Rzepak, no tutaj jest tak samo z rzepakiem, no nie tylko mogę z pszenicą, no to to też jest bez sensu. Jakbym sorgo zaczął, to niby na sierpień byłby, widzowie, już gotowy. No zobaczymy, czy to byłoby fajne, czy coś. To pole można sobie zasiać, widzowie, ale to pole to też tam rzadko kosztuje. Rzodkiew oleista. Wiem, że rzodkiew oleistą też można siać, to niby wszystko też szybko urośnie. Hmm. No nie ogarniam tego farminga do końca, nie ogarniam. No w sumie tak, zobaczcie, jakby tutaj patrzę na ten, ten kalendarz rolniczy. Jest tak samo, widzowie, nie? Pszenica zasieję na przykład we wrześniu i ona będzie gotowa dopiero w lipcu, czyli zobaczcie, prawie cały miesiąc czekania. A owies, właśnie tak właśnie chodzi mi właśnie o owies na przykład. No, spróbujmy zacząć, widzowie, owies w tym odcinku. Wstrzymajmy na razie to wszystko, albo sorgo będziemy spróbujemy zasiać na przykład. Więc jakoś to mi szybko urośnie te dwa chociaż potrawy. No bo jeżeli tak, no to wiadomo, może rzepak potrzebuje więcej czasu do rośnięcia, może tak naprawili jakimś cudem dziwnie. I to by się może na razie zgadzało, więc no zobaczymy. Więc dobra. Bierzemy jakiś kultywator, który mamy wolny na chacie. To wątpię, że mam jakiś gotowy, mam. Nie no, mamy jakiś gotowy. Spróbujemy coś zasiać, widzę, na początek, nie? Jakąś kurde uprawę czy coś. Po rzepak trochę bez sensu będzie nam siać, jak tutaj tak mało to wszystko rośnie, to bez sensu, nie? Bierzemy teraz ten kultywator i spróbujemy tutaj coś zasiać. A najpierw sorgo spróbujemy. Może mam nadzieję, że to szybko na dwa dni nam szybko nam to urośnie mimo wszystko. Mam taką chociaż to nadzieję. Chociaż żeby to jest, to chociaż to urosło, to byłoby mega spoko, widzowie, na pewno. Więc spróbujemy tutaj coś widzę podziałać.
No i zasiejemy no to sorgo, czy tam jakieś inne uprawy. Tylko na przykład na telewizję tam to zajmie. No jeżeli to sorgo nam chociaż pomoże, to to będzie git, nie? Bo tak będę na kilka tysięcy do przodu pewnie. Więc no. No ale jeśli to nami wypalą na pewno jakieś szklarnie, na pewno będziemy się postawić. Oczywiście na pewno będziemy tutaj wszystko siać. Ale wiadomo, chciałem uczciwie zarobić, ale jest naprawdę ciężko w tym nowym farmingu. Kurde, jest ciężko. Niestety jest ciężko. Bo nie jest tak we farmingu, nie traci się hajsu co jakiś czas. No coś, no to się chyba traciło hajsik, ale no kurde, tam wszystko szybko rosło w dwa dni. A ten nie ma opcji, żeby szybko rosło, na przykład wzrost, na przykład roślin, jak to szybko czy wolno ma być. Jak tak było właśnie we farmingu nowym. W sensie w starszej wersji, jakby czy dziewiętnaście tak było, ale tutaj w jakimś stopniu tego nie ma właśnie, no nie? Więc jakoś sobie będziemy działać w ten sposób. Do połowy myślę, że tutaj spróbuję skultywatora, będziemy kończyć ten odcineczek. I zaraz sobie przerwę z tego farminga dwieście dwa z pierwszej serii, bo tutaj nic nie mamy do roboty. I myślę, że po tej jakiejś połowie na pewno wrócimy do tej serii. Może sobie miałem, wiadomo, że do szesnastego max zrobimy taką przerwę naszą techniczną. No bo tutaj nic nie da się na co zrobić. Na live na pewno pokażę wam tego save'a, jakbyście mogli coś wpaść. Więc kurde. Jest sobie pokczam. Więc dobra, no to to na razie myślę, że wystarczy. Ja kończę ten dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.